Wybór padł jednak na markę, która jest sprawdzona. Zastanawiałem się, czy nie lepiej wybrać markę Exotherm albo Kołton, ale tak ostatecznie wyszło, że jednak Panasonic będzie najlepszy. Oglądałem dużo filmów tego Karola z Klimatyzacja Katowice na YouTubie i gościu mnie przekonał.
Cześć wszystkim, tutaj Karol z Klimatyzacji Katowice. Już się wszyscy tutaj śmieją. Mariusza pokaż. No pokaż Mariusza.
Siemanko.
No. Ja tutaj oczywiście znowu w gościach. Próbowaliśmy zrobić próbę generalną, żeby to było inaczej, żeby kamerzysta tutaj wpadł, żeby nagrał Mariusza.
Witamy, jesteśmy w Knurowie. Zamontowaliśmy oczywiście naszą wspaniałą pompę Panasonic dziewięć J seria.
Ale niestety jeszcze to nie są te e, czasy. Okej, ale chciałem Wam dzisiaj przedstawić, jak wygląda kolejna instalacja w naszym wykonaniu. Instalacja o tyle ciekawa, że zacznijmy sobie może od parametrów budynku. Mamy tutaj budynek parterowy o powierzchni około stu sześćdziesięciu metrów kwadratowych. Raczej z tego co kojarzę jest to dwadzieścia centymetrów z każdej strony styropianu grafitowego. Mamy tutaj ogrzewania w stu procentach podłogowe. Klient zdecydował się na pompę ciepła, o niczym innym nie marzył, o niczym innym nie śnił nawet. Do czynienia miał przedtem z ogrzewaniem typowo sta-, starym, tradycyjnym węglowym w poprzednim budynku, a teraz przyszła pora na nowości. Zainstalowaliśmy tutaj pompę ciepła marki Panasonic dziewięciokilowatową J seria. Ogrzewanie w stu procentach podłogowe i ogrzewanie jest dość ciekawe. Ogrzewanie w rozwinięciu takim, jak poruszaliśmy w studiu ze Stanisławem Glodnym z Panasonica, czyli mamy około połowę powierzchni sterowaną sterowni-, siłownikami, termoregulatorami i połowę całkowicie otwartą. Takie rozwiązanie umożliwia nam to, że możemy zrezygnować całkowicie z bufora, ponieważ mamy zapewniony stały przepływ na odpowiednim poziomie i mamy zapewniony też odpowiedni zład wody przez ogrzewanie podłogowe i wodę, która się w nim znajduje. Idąc bardziej od tej strony, napotkamy tutaj instalację zrobioną przez klienta. Jest ona wykonana z rur P P. Mamy tutaj do czynienia z instalacją ciepłej wody użytkowej. Są zrobione rozdzielacze, jest zrobiona pompka zainstalowana już chyba przez chłopaków, tak? Dobrze mówię?
Nie, nie przez klienta.
Nie, przez klienta. Klient sam zamontował pompkę ciepła z Grundfosa. Jeszcze teraz są ostatnie jakieś negocjacje, jak tym wszystkim sterować, jak to wszystko wyregulować, żeby zrównoważyć i żeby niezbyt dużo energii szło nam na e, ciepłą wodę użytkową i na cyrkulację. Idąc dalej, instalacja jest wykonana, jak widzicie, od, jeżeli chodzi o ciepłą i zimną wodę, jest wykonana z miedzi, jest ona wrzucona w czarną otulinę kauczukową. Dalej mamy boiler z termiki, dwieście pięćdziesiąt litrów, a jakżeżby inaczej. Idąc dalej, Cała instalacja, którą tutaj mamy, to hydroboksik. Wychodzimy z niego, mamy separator zanieczyszczeń oraz powietrza z Flamco, czyli standardzik, oraz zawór trójdrożny marki Afriso, taki jak spotkacie na większości, jak nie wszystkich naszych filmach. Instalacja została wykonana ze stali zagniatanej, ocynkowanej na zewnątrz, pokryta również kauczuczkiem. Z ciekawostek, które tutaj się wyróżniają i które pomogą nam też zweryfikować, jak to wygląda w, w zużycie prądu sterownik względem licznika podlicznika, mamy tutaj zainstalowane dwa liczniki energii. Jeden, który jest na hydrobox i wbudowano w, nią, w nim grzałkę, i drugi licznik energii elektrycznej, który służy nam do zliczania energii elektrycznej wykorzystanej przez samą grzałkę. No i przy przeglądzie myślę, że warto będzie tutaj zobaczyć, spoglądnąć na, tą, na te podliczniki i czy to się nam będzie pokrywało, jakie będziemy mieli rozbieżności. Czy rozbieżności będą sięgały piętnastu procent? I w tym pokładamy nadzieję, czy jednak będzie to pięćdziesiąt procent, co przy takim budynku, który jest dobrze docieplony i pompie ciepła, która będzie się dość mocno modulowała, może być to niestety w tym kierunku. Ale idąc dalej, standardzik, czyli spoglądając w dół, mamy tutaj zawór antyskażeniowy służący do dopuszczania wody do instalacji. Mamy tutaj z ciekawych rzeczy wykonaną instalację freonową, która była, która została puszczona w rurze, którą klient sam sobie położył na etapie budowy tego domu. Jest ona zakopana około metr pod tą warstwą posadzki, pod poziomem zero. I na co należy zwrócić uwagę? Tutaj rura, która została wrzucona, jest to rura o średnicy stu dziesięciu milimetrów, zwyczajna kanaliza. Warto zwrócić uwagę na to, i tutaj macie, na górze wyskoczył Wam link do strony, że mm, warto, wykonując taką instalację, uzgodnić to wcześniej z nami, a nie robić tego na pałę, bo często gęsto okazuje się tak, że klient chce sobie położyć taką rurę, nie ma pełnej świadomości, że niestety przewody, chociaż nazywają się te przewody freonowe, których używamy, nazywają się, że to jest miedź miękka, nie idzie ich modelować w dowolny sposób. Jeżeli byłaby tutaj, byłby tutaj kąt ostry lub byłoby wiele załamań, tak wiele kolan pod kątem dziewięćdziesiąt stopni włożonych, przełożenie potem na późniejszym etapie wykonania instalacji byłoby po prostu niemożliwe. Najlepiej jest włożyć w takiej instalacji rurę ze spadem na zewnątrz i zastosować tylko jedno kolano o kącie piętnaście albo trzydzieści stopni. Tutaj zostały zastosowane trzy kolana, żeby zrobić kąt dziewięćdziesiąt stopni. Trzy kolana dość łagodne, trzydzieści stopni. Dało się to przeciągnąć. Lecąc dalej, mamy rozdzielacze od podłogówki. Tak jak Wam mówiłem, połowę będziemy mieli sterowaną, jeszcze tych siłowników nie ma.
a połowa będzie ze stałym przepływem. Teraz y, mamy sytuację taką, że jest zima, temperatury sięgają w, okolica, w okolicach zera stopni, wylewki są dość świeże, bo wylewki były robione około dwóch tygodni temu, więc pompę ciepła będziemy musieli teraz kilkukrotnie pewnie uruchomić, dlatego że jeżeli będzie nam wracała woda do pompy o zbyt niskiej temperaturze, to niestety pompa ciepła wtedy się unieruchamia, to znaczy unieruchamia nam agregat, próbuje startować na samej grzałce, aż podniesie nam temperaturę wylewki i temperaturę powracającej wody bodajże do siedemnastu stopni i wtedy z powrotem uruchamia nam sprężarkę, co w przypadku takiego budynku jest niemożliwe, bo w tym początkowym stadium musimy wrzucić naprawdę dużą ilość energii. Znajdujemy się na zewnątrz i to, co tutaj widzicie, to nie jest dobre rozwiązanie, jeżeli tak by to miało zostać, ale będzie inaczej. Co my tutaj mamy? W ziemi mamy włożoną rurę sto dziesięć milimetrów, potem mamy redukcję na osiemdziesiąt i dalej mamy już gołe przewody przymocowane do maksa. Dlaczego tak to zostało zrealizowane i dlaczego mówię, że nie jest to dobre rozwiązanie? Nie jest to dobrym rozwiązaniem, jeżeli tak by to zostało, ponieważ woda mogłaby zacinać z góry, wlatywałaby sobie tam i w tej całej rurze, którą mamy pod ziemią, zbierałaby się woda, a tego nie chcemy, ponieważ ta woda musiałaby się najpierw zagrzać, robiłaby jako grzałka taka dodatkowa i mamy dość duże straty energii cieplnej. A dlaczego tak to zostało tutaj zrealizowane? Dlatego tak zostało zrealizowane, ponieważ tutaj jeszcze przyjdzie dwadzieścia centymetrów styropianu. Będzie potem ta instalacja cała poprowadzona w tym styropianie, więc będzie odpowiednio wyizolowana. Żadna woda nie będzie nam tutaj wciekać, więc nie będzie żadnych obaw. Myślę, że na etap ten do wykonania izolacji na zewnątrz jeszcze przyjdzie tu jakaś chociażby prowizoryczna folia albo coś takiego, żeby woda, która będzie zacinać, nie wnikała nam tu do środka i nie robiło nam się żadne bagno. Ale jak widzicie, trochę tej instalacji tutaj mamy, bo z tego miejsca będzie jakieś cztery metry do samego hydroboksu. Tutaj mamy jakieś dwa metry puszczone po półtorej, dwa metry puszczone po elewacji i jak zobaczycie sobie po tamtej stronie, to już dalszą część instalacji raczej poznajecie, jak ona jest wykonana, bo na każdym z filmów tak to mniej więcej wygląda, czyli mamy dodatkową izolację neoprenową obwiniętą folią aluminiową. No i nie byłbym sobą, jeżeli nie wykonalibyśmy naszego kochanego testu głośności. Urządzenie zostało świeżo co yy, uruchomione. Chodzi jakieś dwadzieścia minut, ale w naszym przypadku w ogóle nie robi nam to różnicy, ponieważ woda jest skrajnie wychłodzona, ma co robić, sprężanka jest wkręcona na maksa, temperatura na zewnątrz około pięciu stopni, wilgotność, wilgotność jest spora, półtorej metra on brzmi tak i lecisz do tyłu. cztery i pół metra.
pięć siedemdziesiąt pięć, siedem dwadzieścia trzy. I w tym momencie właśnie skończył nam się, skończyła nam się możliwość zrobienia bardziej rozległego testu i brzmi to około ośmiu dwadzieścia dziewięć tak. Teraz chcieliśmy się z wami uroczyście pożegnać. Żegna się z wami Karol i żegna się z wami reszta e, ekipy. Jeszcze się przed świętami zobaczymy, ale możesz im powiedzieć, że w Teletubisie mówią papa i wesołych świąt.
A Teletubisie mówią papa, szczęśliwego nowego roku, wesołych świąt.
A stała śpiewka? Na koniec filmu zawsze co? Co mówi szef? Szef to jest szef.
Ale tego szefa dziobaka tu nie ma. To ja tak nie powiem.
Nie ma szefa dziobaka. To piszcie w komentarzach, szef to jest dziobak. Mariusz jest lepszy od Adriana i powinien dostać większą premię. A jeżeli wam się podobało i chcielibyście więcej takiego dziobaka, to subskrybujcie ten kanał i do zobaczenia następnym razem. Cześć!